A teraz lajkujcie, subskrybujcie, wiecie jak to działa. A, powrót do biura. Nawet muszę sobie szybko ogarnąć tutaj syf, bo dawno nie byłem, mam tutaj straszny bałagan. Natomiast powiem wam, że przez ten czas świąteczny miałem okazję sobie po, poprzyglądać się, jak działa aparat w telefonie Huawei. I powiem szczerze powiedziawszy, na początku nie zwróciłem na to uwagi, bo byłem dość mocno nim zachwycony, że te zdjęcia są takie fajne, ale one są fajne z daleka. Z bliska Z bliska okazało się, że już nie jest tak kolorowo i fajnie, bo mm, w nomenklaturze e, lustrzanek byśmy powiedzieli, że nie ostrzy prawidłowo. Hmm, więc te zdjęcia nie są takie idealne na przybliżenie, jakby się chciało. Nie wiem jeszcze, co prawda nie wywoływałem żadnych zdjęć, natomiast gdzieś ten hype i zachwyt do tego spowodował, że nie zwróciłem na to uwagi i to tylko oznacza tyle, że muszę wrócić jednak do robienia zdjęć tradycyjnym aparatem, bo jednak to nigdy nie będzie to samo, co, co mianowicie lustrzanka albo nawet jakiś bezlusterkowiec, który jest do tego po prostu przeznaczony, ma dużą matrycę i te wszystkie rzeczy szmery bajery. Jest powolny powrót do gry, powolny, ale powrót, bo na przykład yy, dzisiaj będzie live, bo jeżeli dzisiaj by go nie było, to by dopiero był w maju, więc lepiej, żeby był dzisiaj nawet yy, niż w, w maju, wiadomo. A to mi pozwoli wrócić do tego, do trybu, który miałem przed. Niestety nie mam monitora. Dzisiaj będzie trzeba zamówić nowy. To chyba właśnie dzisiaj przyszedł ten wielki monitor, o którym wam mówiłem. No a całość musi trafić na stół operacyjny i być delikatnie rozparcelowane. Naprawdę dużo. Więc mamy tak, jakiś plastik, zasilacz, kabel H D M I, przyda się. L G, naprawdę. Przez moment kamerka mi przestała działać, ale kto używa płyt dzisiaj? Kto? Pytam się kto. Dobra. Lecimy z tym dalej, zanim kamerka znowu powie, że coś jest nie tak. Jest podstawka. Jest uchwyt. Jest monitor i za chwilę się tym zajmiemy. Czwórkę.
W myśl zasady, zanim podłączysz, będę narzekał. To tak, po pierwsze jest za nisko. Po drugie, za chwilę bateria mi się skończy. Po trzecie, nie ma regulacji góra-dół. Nawet chyba kąt pochylenia nie da się za bardzo regulować, więc za chwilę będzie trzeba dokupić uchwyt odpowiedni, bo na takiej ikeowskiej podstawce do monitorów to zakrzywienie sprawia, że się prze-, przewraca do przodu. Ale jeszcze nie podłączyłem, zobaczymy jak po podłączeniu. Jak to bywa w świecie, nie wszystko poszło jak należy, więc musiałem wziąć zapasowy aparat i zacząć nagrywać. I nie wiem, czy mam twarz ostrą. Mniejsza o to. W każdym razie okazało się, że te dwadzieścia dziewięć w międzyczasie się okazało, że dwadzieścia dziewięć nie mają regulacji wysokości, więc jest trochę lipa. Jest zdecydowanie za nisko. Ma funkcję H D R. I teraz tak, według starej to był A plus, według nowej, która jest od niedawna, jest F. Bo musieli podnieść, żeby te nowe urządzenia się mieściły i nie w tej wyższej skali, a żeby te starsze, mimo że A, to spadły niżej niestety. No dobra, to lecimy z tym dalej. Zasilacz, kabel H D M I, będzie można jakieś testy wykonać. To jest słuchawki, port słuchawek, tu można właśnie uchwyt, o którym mówiłem, zainstalować. I teraz tak, H D M I, jest DisplayPort też, ale my będziemy korzystać z H D M I. Zasilacz na razie na krótko tu przełożę. Do pracy będzie całkiem spoko. Natomiast y, musi być uchwyt do monitora. No dobra, udało go się wstępnie skonfigurować, natomiast problem był tylko, e, problem był tylko z tym, żeby ściągnąć dodatkowy program, który umożliwia jakby zmianę obrazów z lewej do prawej. Na niektórych aplikacjach to działa, na niektórych nie działa, pewnie w zależności od tego, w czym są napisane. Natomiast całkiem to spoko wygląda, bo dzięki temu można pracować tak jakby na dwóch monitorach, znaczy mając jeden monitor, to wygląda, jakbyśmy pracowali na dwóch monitorach, dwa, no jakieś na portale. I on tutaj taką pokazuje linię zieloną i to znaczy, że tutaj zostanie przypięty ten obraz. Natomiast to można sobie dowolnie zmienić według tego, co oferuje tutaj program. Można nawet w poziomie, w pionie można mieć a, z takim przesunięciem, że to jest mniej, jeżeli tam byśmy chcieli sobie coś podgląd mieć, a tu główne działanie mieć. Natomiast standardowo są tutaj dwa pola. Też mamy tak zwane P I P, czyli e, Picture in Picture i wtedy do takiego małego, jeżeli byśmy tu chcieli sobie jakiegoś Spotify'a odpalić, na przykład z, przy, z podglądem mm, rzeczy do słuchania. Natomiast głównie jest to taki podział. Dzisiaj był ciężki dzień.
Ech. Natomiast nowy monitor zdecydowanie pomógł przy pracy. Natomiast dzisiaj były faktury, których nienawidzę. Natomiast już całe szczęście zacząłem też na następny miesiąc je sobie porządkować, więc nie powinno być tyle problemu. Natomiast u nowego klienta trochę miałem problemów z dostępami do załatwienia i prawie już się wszystko udało, ale niestety InPost kolejny raz dał dupy, bo zgubił moją przesyłkę z e, dokumentami i dzisiaj muszę jeszcze raz to zrobić. I chciałem wam opowiedzieć o dwóch fajnych dok- tych filmach dokumentalnych. Jeden to jest Apollo jedenaście. Oba są na Netflixie.
The whole Apollo program was designed to get two Americans to the lunar surface and back again to Earth safely. The
Jeden jest Apollo jedenaście, czyli o, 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 o tym, jak udało się wylądować na Księżycu. To jest dokument, ale wszystkie filmy, wszystkie jakby cała treść jest z prawdziwych nagrań, które były, które były nagrywane podczas tej misji. Więc to nie jest tak, że za, za każdym razem jest fajny, fajnie to wygląda. Niektóre ujęcia są naprawdę kiepskie, na przykład biorąc pod uwagę, że oni nagrywali na Księżycu, nie wiem, tam pięć klatek na sekundę, więc te niektóre ujęcia są bardzo słabe. Natomiast jest dużo ujęć, których wcześniej nie widziałem, pewnie wy też nie widzieliście. A propos tego, jak to wyglądało, rozstawienie tej flagi, która faluje, jak ten lądownik się zbliżał i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie też jest pokazane, jak, jak to było kiedyś, w sensie <laughs> jak wszystkie wyglądały te monitory, jak oni widzieli mniej więcej podgląd pod to, jak się misja toczy. Bardzo fajny film i dla pasjonatów misji, misji i, i ogólnie całego tego hype'u na NASA jest to bardzo fajny film. Ja miałem przyjemność być tam, w sensie
Okay. W oddali widać platformę startową, startową wahadłowców. Również widać zbiornik z ciekłym wodorem i tlenem, które są pompowane do wahadłowca tuż przed startem.
w sensie w Centrum Kosmicznym Kennedy'ego na Florydzie. Widziałem te wszystkie budynki, w których to się odbywało. Znaczy nie wszędzie, nie wszędzie można wejść, ale z daleka było to widać. Bardzo fajnie, jak tam byłem, to jeszcze promy kosmiczne latały. W sensie też nie widziałem lotu, ale jakby jeszcze w tych latach one funkcjonowały.
A czemu o tym mówię, to za chwilę. E, więc dla mnie osobiście to był ten dokument o Apollo jedenaście był bardzo fajny. E, tym bardziej, że niektóre ujęcia mi się wydaje, że były poprawiane, bo były rewelacyjne. Niektóre, tak jak wspominałem, były gorsze. Natomiast drugi, drugi e, dokument, który wam polecam, drugi fajny dokument też a propos właśnie pod, podboju kosmicznego. Jestem ciekaw, kiedy będzie taki dokument o Elonie Musku. Natomiast drugi to jest Challenger, ostatni lot. To jest kilka odcinków.
Who to blame, so we all looked for what we could do.
It was horrible for the kids.
We had the story already. We were going to publish it one way or the other.
This wasn't how it was supposed to be.
To jest taki mini serial. Natomiast też jest bardzo fajnie pokazane, jak był, rozwijał się ten program promów kosmicznych i lotów kosmicznych. W ogóle oni mieli latać, co ciekawe, dwa razy w tygodniu. Natomiast to nie wyszło z różnych powodów. Jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam, żeby obejrzeć sobie ten sezon. Natomiast pokazują, jak doszło do tego, do tej katastrofy Challengera i jak, jak właśnie polityczne zagrywki wpływają na bezpieczeństwo. I to się powtórzyło w NASA dwa razy. Jeden to był Challenger, a drugi to był, a drugi to był właśnie Prom Columbia, który podczas wejścia no po prostu spłonął, bo tam te termiczne osłony nie wytrzymały i to był ten sam powód, ten sam powód, dla którego doszło do tego wypadku, ten sam powód, do którego właśnie też przyczynił się katastrofa Challengera, czyli naciski z góry. Jakoś tak chyba wszędzie jest, że jak jest większa katastrofa, to jest mm, naciski z góry idą. Natomiast też bardzo fajny program, bo pokazuje trochę, z jakimi problemami trochę NASA się tam wtedy spotkało w sensie P R-owo, jak to załatwili, no i też co zamiatali pod, pod, pod dywan i są osoby, które podjęły decyzję właśnie o starcie Challengera w dniu, w którym nie powinien wystartować. No i co jest smutne, że, że przynajmniej jedna z tych osób nadal uważa, że to była słuszna decyzja.
Natomiast na sto trzydzieści pięć chyba lotów, sto trzydzieści pięć misji, dwie niestety niepowodzeniem się skończyły śmier- śmiercią astronautów. W międzyczasie naprawa teleskopu Hubble'a i budowa Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Oni też mieli budżet na lądowanie na Księżycu plus na loty na Marsa, natomiast budżet się skurczył, bo te promy dość dużo kosztowały. A jeszcze jest jedna ciekawostka, bo Rosjanie też mieli swoje promy, nawet chyba dwa wybudowali, z czego nawet jeden leciał, tylko różnica była taka, że z tego co pamiętam, to rosyjskie, wtedy Związku Radzieckiego, promy były bardziej odporne, bo one były, miały być za zadanie, były przystosowane do walki w kosmosie. Natomiast drugą rzeczą, która ją odróżniało od, właśnie od amerykańskich, to było zdalne sterowanie. One były w pełni zdalnie sterowane i pierwszy lot właśnie wahadłowca Związku Radzieckiego odbył się bez udziału ludzi. A powiem wam, że dzisiaj wyjątkowo paskudna pogoda. Śnieg rano padał, a mamy kwiecień. Jest najzimniejszy kwiecień od iluś lat. A, dobra herbatka. No dobra. E, wczoraj przyszedł stojak, więc trzeba się tym zająć. No najpierw może posprzątamy wszystko z pola działania. A, zostanie zdjęte. To ramię nasunąć, przykręcić. To jest, to jest wszystko metalowe. To, to też jest solidnie, więc nie powinno być tutaj żadnych problemów. Problemów z prawidłowym montażem. Jest krzywo. Zobaczcie, jak pada śnieg w kwietniu. No dobra, to może grać. Dobra, tu są oryginalne śrubki. I żeby ich nie zgubić, to w, te, w tego kikuta tam.
Zobacz, idealnie. Bez to jest nieskończone, bo to jeszcze za chwilę lampka dojdzie. To jest super. I trochę jeszcze poporządkuję. Natomiast uchwyt jest bardzo stabilny. Eee, o, trochę się obawiałem, że nie będzie stabilny, ale jest stabilny. Tu ramię się rusza. Ten plastik jest tylko taki, można to był dać z metalu, chociaż pewnie z metalu by coś tam nie pochodziło, ale śruby są, wszystko jest, więc miejmy nadzieję, że, że nie będzie źle. Teraz mogę sobie pracować swobodnie. A i drugie światełko, tak jak mówiłem, już doszło. Także, także już jest prawie zakończony na ten moment setup.